Siemano z tej... Siemano z tej strony Polski Groszek dwa tysiące osiem i to kolejny odcinek na moim kanale, czekajcie. Bo ja te, teraz nie zauważyłem, nie, nie, zau, nie, nie, zau, nie, nie włożyłem słuchawek, więc nie było mi słychać przez chwilę, ale dobra. I... A! No serio. Wiem, o co chodzi, bo... Bo zawsze... Bo cały czas ja się męczyłem tym, bo ja nagrałem pierwszą próbę i pojechałem do misji, do misji, tylko to zrobiłem i za pierwszą próbą, bo ja teraz zrobiłem kilka prób. I teraz będzie mis-, ten chapter drugi, czyli misja jakby druga. I, i, i że nie będzie te, teraz jechał, tylko teraz się już włączy ten, ta misja po prostu i, i powiem, a ja wyłączałem to cały czas, bo ja myślałem, że to jest na dziesiątce, a to jest, ta, zapisało mi się i to jest na jedynce, bo głoś, głośność, bo było na początku na dziesięć, cały czas musiałem ści-, musiałem i jeden ściszyłem i teraz i myślałem cały czas, że cały y, y, czas jest ten dziesięć, będę musiał za każdym razem ściszać, a okazało się, y, że ten, y, że, że się zapisało tę głośność na jedynce, bo tak to byście nic nie słyszeli.
You can drive, right? You gotta help me! Don't worry. You, left and forward. You, back and right. You, left and right, then left a bit more. You, keep doing what you're doing. I like it.
Dobra, nic mówię. O, i teraz włączyła się ta misja druga, czyli chapter drugi. Bo pojechałem tylko do misji i to się tylko ciało. No, więc będzie cicho.
You, ma'am, I'm gonna need your car. Natalia!
You've destroyed my car! Wasn't wrecking my life enough for you?
You look exactly as I remember you.
<laughs> Don't try and sweet talk me. I had to change my identity because of you. I even had to change the color of my hair.
You weren't a blonde before?
You what? Ugh. I'm going to my dad's cabin to say goodbye, and then I'm getting out of Lego City.
Will I see you again?
No!
No i powiem, y,
What happened with the roadblock, Chase?
Bo ja...
Oh, an out-of-control vehicle.
Coś ja miałam powiedzieć.
Don't worry, I dealt with it.
Okay.
But I'll need a new car.
Tylko tym razem zapomniałem.
I just, uh, lost mine. Actually, it wasn't even mine.
Coś takiego...
No problem.
Zapomniałam, co powiedzieć czegoś.
Frank loses about two a week. There's a police vehicle calling point near a diner just north of you.
Nie pamiętam, co miałam powiedzieć.
Been out of use a while, though.
And so you'd like me to repair it?
You catch on quick, Chase.
Nie pamiętam. Czekajcie, ja będę to zakręcił. Wiem, może to trochę trwać. Ale... A, bo ja nagrałam ten sam odcinek, w którym pie... w którym... W ten sam y, dniu, gdzie nagrywam pierwszy, bo po pierwszym teraz nagrywam drugi,
Uh, hi there. Do you know anything about that old vehicle calling point?
I can't worry about that.
więc nie wiem, czy napisaliście w Minecrafta, żebym zagrał, czy w Lego City.
Look at my gas pumps. They're in pieces. And no gas pumps means no customers.
Jeśli napisaliście w Minecrafta, to przepraszam, niestety będzie seria z tego.
Although, thanks to our famous pickled egg pie, the opposite is not true.
A jeśli nic nie napisaliście, to no to w Lego City Undercover.
If you fix them, I'll make it worth your while.
Teraz, więc jeśli nic nie napiszecie, to nie wiem, będzie, nie wiem, to to będę nagrywał z tego, a jeśli napiszecie coś, na przykład, to yy, bo tamten odcinek, bo ja będę sprawdzał y, cały czas y, ten odcinek, czy coś napisaliście, jeśli nic, to Lego City, jeśli coś y, napisali na przykład, jeśli napisaliście Lego City, to Lego City, jeśli Minecraft, to Minecraft.
That's it. I'm ruined, I'll tell you. A calamity.
A jeśli nic, to Lego City, no.
You did it. The diner is saved.
I tak to będzie.
What can I give you? An ice cream, a hot dog, an ice cream hot dog.
Dobra, robimy sobie teraz misję.
I have a lot of those going spare. Oh, I know. You can have this super brick.
O!
It'll help with building that vehicle call-in point. And I think there's another super brick around here somewhere.
O, sobie jakiś bieg. A czekajcie! Tutaj coś będzie trzeba znaleźć. Właśnie. Nawet jeśli to nic, to nie jest związane z misją, to i tak sprawdzę. Lepiej sprawdzić. Mm, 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 mm. Tu, tu, tu. O. Akurat już nie, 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 nie widzę. O, kolejny kwiatek. A, bo mieliśmy tutaj ospijać, no tak. No. No, tak. I co? A, i ból. Dobra, dobra.
Whoa, that is Cool.
Uuu, tutaj pewnie będzie się... Tutaj będzie pewno będzie mogło się wybierać te samochody. Będzie mogło się wybierać samochody, które... Które... Czekaj, o, T P. Pewnie tutaj będzie trzeba budować T P i gdzieś pojechać na jakąś misję. Tak zapewne, tak, tak myślę. Dobra. Eee, nie wiem co. Dobra. Tak. What? Nie wiem coś. A, bo ej, to jest fajne, mi się to podoba. Można wybrać kolor. O, na helikoptera. No, no, no. Dobra, to ja sobie już wezmę.
Hey, Chase, there's another crime in progress. Robbers have blockaded themselves on top of the Lego City T V building, and our officers can't get to them.
Co? O, jest złodzieje. Coś złodziejami związanego.
How can I help? You know I can't fly, right?
Yeah, but my Uncle Duke's the sheriff of Bluebell National Park, and he's got some of the department's old grapple guns, which are great for climbing buildings.
A, trzeba pojechać.
And falling off buildings. Which is why we stopped using them, right?
Nie wiem, czy dobra.
Well, if you don't think you're up to it.
A, dobra, jadę. To tutaj.
Oh, I'm up to it.
Great! I'll tell my uncle you're on your way.
A jeśli nie, to tam. O, dobra. Mm. Dobra. I ja. Dobra. Mm, mm, mm. Dobra, jadę, jadę. O, mogę tu zjechać. Bo ja ci tak G T A. Yy, pamiętam, G T A jest fajnie, bo tak można i skoczyć czasami.
I hope they're okay.
Chociaż tutaj trochę tak skoczyłem trochę dziwnie, bo G T A to tak na przykład jest tak, jest takie jedno miejsce, gdzie się tak jest takie o, a ja tak po prostu tylko jadę prosto i w ogóle mi się nie przewraca auto, chociaż to jest yy, ten, to jest mm, no ten, yy, to jest yy, Lego, więc to coś innego jest yy, G T A.
Yowzers! Sorry.
No. Właśnie, bo ja mam G T A, tylko
Uh, sir? I'm Chase.
nie wiem, bo jak już z tego robię, już robię serię, to już z tego
I think Ellie told you I was coming.
She certainly did.
zrobię. Jak tą grę skończę, to z G T A zrobię.
Nice to meet you, Chase. Duke Huckleberry's the name, and I know all about you.
Bo dzisiaj, bo w tym roku podobno chyba słyszałem na filmiku, że będzie się mogło zrobić, będzie yy, szósta, szósta tego częścia, więc nie wiem, czy nagram, czy nie nagram, to
Excuse me for saying so, 'cause I know you made a mistake. But shipping you off sure seemed a bit harsh, especially as you got that witness to come forward in the first place.
Yeah, well, I learned from my mistakes.
nie wiem. Zaraz.
I won't do anything that stupid again.
Dobra, już nic nie mówię.
Whoa!
You okay?
A, dobra, już, a nie.
Yeah, fine. Do you have a grapple gun with you?
Well, I sure do. You're welcome to one of those useless pieces of junk. Darn things didn't help me one little bit with old Bessie.
Huh?
Striped bass, gray, about yay long.
Ooh.
What?
Nothing. Anyway, uh, I'd better go. Gotta go arrest some robbers.
Sure. Uh, good luck with that grapple gun. These things can be tricky to use. Whoa!
Mm, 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 mm. Co mam dziś teraz jechać? Coś... Dobrze, dobrze. O, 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 tak. Ja. O, nareszcie coś.
Hey, Chase. There's a hitch.
To pewnie trzeba gdzieś, gdzieś jechać, coś sobie przygotuję auto.
Yeah, it did seem to be going surprisingly smoothly. What's the problem?
We've got conflicting reports about which building the robbers are in now.
Ej, przecież jest moje, tutaj auto moje, więc se tu usiądę, więc ja idę do mojego.
The chief's got officers searching them on foot, but I think you can speed things up. If you can get onto the roof of the burger joint I've marked on your map.
A, to ja zniszczyłem, ale dobra.
Then I can use my scanner to figure out which building they're in, right?
Wiedziałem, że gdzieś trzeba jechać.
Exactly. Good luck, Chase.
Dobra. A, y, nie. Raczej. Cofałem się przed chwilą. Dobra, jadę. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O nie. Już myślałem, że spadnę. O ja cię. Tu. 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 Tu.
Where did they come from?
Tu. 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 O nie, zniszczyłem mój. O, ten no nareszcie ma z przodu silnik, bo, bo tamte samochody mieli z tyłu silniki. O, o nie!
Oops, sorry.
Myślałem, że psuję już auto tak całkiem, całkiem.
Keep your eyes on the road, Chase.
Dobra.
I'm gonna get in trouble for that.
Aw, come on!
Właśnie, zapomniałam coś gadać.
Oops, sorry.
Bo zawsze na filmikach się coś gada. Właśnie, ja se tutaj jadę.
They'll be fine.
Ja nawet zapomniałam, że nagrywam filmik. Ja cię. Ja cię, dobra. Ja se tutaj jadę, bo tak się powinno jechać tutaj. Tak, o. Tu się powinno jechać, prawda? Tu, tu, tu. Tutaj się jedzie, a tu nie wolno, bo tutaj są... Nie, dobra, żartuję. Ale każdy to wie, że żartuję. Dobra. Więc nie wiem, po co co gadam, ale coś tam i tak dalej. Dobra, jadę. Jadę, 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 e, e, e. Na misję. Na mi, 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 mi. A.
Uh-oh.
Rozwalił, rozwaliło mi się, mi się auto. Jeszcze obok tego. O, wezmę sobie te... Nie. U, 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 U. Wezmę, pożyczę sobie auto, wiem. Na piechotę nawet by było szybciej, ale... Mi się nie chce iść na piechotę, tylko na serio. Dobra. Pójdę tu. No. Mhm. O, będziemy musieli kogoś znaleźć. O, tutaj będziemy musieli użyć tego haku. Dobra. No, ej. No. O. A, tam jest też. Dobra, ciągnę. Dobra, skoczyłem. Skoczyłem. I teraz na hamburgera pysznego. Teraz trzeba kogoś znaleźć.
All right, let's see where you guys are hiding.
Tam? Nie. Znowu. Znowu, znowu, znowu. Ci co są czerwoni, to są podejrzani, tak. O, ten gościu musi stać, bo takie... Ej, strzałka jest? I strzałka jest. Ja nawet nie... Nawet... Ten gościu? Nie. I naprawdę. Co tu? Co ten? Co? Do góry?
Tam na górze, na dachu są. Na serio wyłączyłem skaner. Wtedy, kiedy ich znalazłem. Dobra. Oni chyba gadają. Tak myślę. No, ej, trzymam mnie, a nie utrzymałem, dobra.
Got them. Time to get those lowlifes off the high-rise.
Hmm.
Huh. I should probably steer clear of cheesy one-liners.
Hmm. Aha, będzie tak, jak będę musiał się spinać, dobra.
Ellie, I've located the robbers, but I'm going to head up the building next to them instead.
A, bo to są złodzieje. Nie wiem co ukradli, ale co tam.
That way, I could jump across from its rooftop and have the element of surprise.
Dobra, dobra, idę. E, e. Ej, skoczę! Niech to.
Or, if I don't make it, a week off work in the infirmary.
K. Dobra. No, do góry, do góry, do góry, do, do góry.
Enjoy the hospital food, Chase.
I hope this is the right street. Why did I have to change my diet and stop consuming chocolate?
I dobra. Mhm, dobra, tu jest. A tu jest kolejne. Chcę coś zobaczyć, bo tutaj chyba coś widziałam, tak. Ale teraz będę musiał spaść. Lub tak, spaść musiałem. Przez to, że, że chciałam coś zobaczyć. Do góry. Dobra. Do góry, do góry, do góry. Dobra, tu, tu, tu. Ale za, zanim to... Chciałam, żeby tam pieniądze, pieniądze, a tu się... O! Ja pamiętam chyba tą misję. Oglądałam ją chyba, ale... Chyba nie. Nie. Nie pamiętam czegoś takiego, więc... Nie oglądałem tej, tej misji. Chyba.
Ooh, it's a good thing I don't have vertigo or some other ridiculous phobia.
Bonjour.
Ah! French parrots!
O. Przestraszył się to powie?
What?
A.
I'm not as fit as I used to be. I think I'm gonna faint.
There better be some way across to that building.
Szybko, szybko. Y. Y, dobra, k.
Woohoo! Well, this grapple gun is great!
Na serio spadłem. Dobra. Nie.
Woohoo!
Fu.
Okay, now I'm feeling slightly nauseous.
Dobra. Dobra. Tak. I tak. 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 A, przecież skoczyć. A serio, nie umiem tego zrobić. To nie jest takie, to nie jest takie łatwe, jak myślicie. Dobra, to było trochę, ale trochę. Tu trzeba chyba wejść. Tak myślę. Nie mogę tego zrobić, więc nie. Dobra. Tu znowu to samo. Dobra. Mm-mm.
Dobra. Tu, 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 tu. Teraz tu trzeba przejść. Heh. Nie wiem, dlaczego spociły mi się ręce, ale dobra. Teraz trzeba teraz skoczyć. Znowu użyć haka. A, to trzeba na dół i pewnie zbudować trampolinę. Widziałem. No kurczę. Ej no. Pewnie tu będzie coś do rozwalenia. Chyba tak.
Ah, well, that furniture looked tacky anyway.
Tak będzie. Dobra. Co to będzie, bo ja nie wiem. I ja wiem, co to jest, tylko nie pamiętam, jak się to nazywało. Takie, o, trampolina jakby, można tak powiedzieć trochę.
Hey, there's a cop down here. Everyone scram!
No kurczę.
I'm not gonna let those thieves get away.
Dopiero co tutaj już jestem, a już oni uciekają. Dobra. Skaczę. Dobra. Trzeba tak. Dobra. Gdzie oni są? Trzeba ich znaleźć. Dobra, tu jest pierwszy. Chcę atakować. A, k, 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 k.
One down, uh, the rest to go.
Dobra. Jakiś pewnie na górze jeszcze będzie. Tak czy nie? Trzeba wszystko patrzeć, bo możliwe? A, tu, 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 tu. A, nie wiem, jak się schylić. Dobra. Ufałem, tylko żebym tego nie zrobił źle tej misji. A, to trzeba o tak. Już, bo może być tak, że zrobiłem źle misję. Patrzę, patrzę, patrzę. Dobra, tu chyba nawet trzeba przejść. No, dobra. Tak. Tylko co tam jest? Ale dobra. Nie wiem. Tu. Dobra, tak, tak. I tak. Nie! Pff. Dobra. Dobra, tak, tak, tak. Ten, ten chyba odcinek będzie trochę dłużej trwał niż tam y, pierwszy odcinek.
Wow, I didn't even realize I was a gymnast.
Ale dobra. Dobra. Trzeba wskakiwać. Teraz tu, tu, dobra, tu, tu. Dobra, tego się nie da chyba. Dobra.
Don't mind me.
<laughs> To było. O, tylko tu jest kolejny ten, ten, ten. Dobra. Dobra, k, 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 k.
And that makes two.
Dobra. Mm, to trzeba teraz wejść. Mm, dobra. Tu jest kolejny. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Dobra.
And there's number three. That just leaves the leader.
Tu trzeba o to. A tu nic, nic takiego. Dobra.
Stop!
Stop, właśnie, stop. Zatrzymaj się.
I guess he's gonna be a bit harder to catch.
No kurczę. O, będzie spineczki. A tu trzeba y, robić taki. Hi. Dobra. Jej, dobra. Pewnie tu teraz złodził. Nie, nie wszedł.
Now that's a view.
Chociaż kotek był, dobra.
Whee!
Mhm. <clears throat> Co?
So long, cop. Good luck getting over here.
No kurczę.
I can see what appears to be the leader of the gang of robbers stood on one of the rooftops.
O, dzięki koleś.
He seems to be waving at someone.
Dzięki, dzięki. Naprawdę dzięki.
It'll take more than that to stop me, mister.
Ah! Why did I have to open my big yap?
Wait, I've just seen a member of the Lego City P D swing into the fray.
Dobra, jeszcze raz. Uja się, dobrze.
It looks like this pursuit will end in an arrest. This is Conrad Peters on the scene for Channel K News.
Dobra. No, szybko, szybko. Uda mi się, uda, uda. Uda, uda mi się, uda mi się, uda. Co to nie, no kurczę, jeszcze. Ale dobrze, będę, y, tam widzę miejsce, y, i trzeba pewnie hakiem tam. Dobra. Co on robi? O nie, on gdzieś tam.
Oh, come on! Give up already!
No kurczę, on nie może cały czas uciekać. Nie, może się, może się w końcu zmęczy. To mnie wkurza, nie chcę już mi się tak cały czas gonić go. Ale dobra. No, kurczę. Ej, no ky, ky. Ky. No ky. To trzeba tu? No, nie wiem, co się stało, nie mogłem tu, ale dobra, już, już, szybko, szybko. Skaczę. Dobra. A gdzie to ja jestem? A, tu. Dobra.
Help!
Uciekł?
Help me! I don't want to fall! I got a wife and two goldfish!
Reach up! Tell me who you're working for.
Uh, it's, uh, uh George! Uh, George uh, Fog Tom Benson Berry?
Oh, come on!
I, I can't tell you. He'll take me apart. All right, I work for Rex Fury.
Rex! Where is he?
I don't know. I never see him. He just phones me.
Then who would know?
Search me.
Hmm.
Maybe Blue. He's the fixer in Albatross Prison. Go see him. Just, just don't let me fall.
Eee. O. Dlaczego odpadły tam ręce?
You seem very well informed for a car thief.
Yeah, well, I picked things up.
No chyba powinien do szpitala. Szpi ten, ten gościu, ten złodziej powinien chyba do szpitala, bo to są jego ręce?
Not anymore, you don't.
Serio?
George Fartar Bensonbury?
Hey, long time no see day.
O, tutaj czy też jacyś ludzie spotykają. O. Mhm. Ile procent? czterdzieści jeden procent. Tak słabo. Nie no, tak nie słabo, tylko dobrze, o. Się, już dwadzieścia pięć minut trwa. No, kontynuuj sorry. Ta. Ej, to. Myszką? No, nie wiem, co ja klikam wszystkie guziki, ale dobra. Mm, mm. Dobra, to już... Ty dalej ten chapter drugi, czy chapter już trzeci? Bo ja nie wiem. Chapter pierwszy, czy chapter... Nie, chapter drugi, czy chapter trzeci? Jest, bo ja nie wiem. No tak, chciałem sobie zagrać. Hmm? Aha, dobra, to, to tak. Dobra. Dobra, chapter y, trzeci. No to dobra.
Hey, Chase!
No to uwaga, kończymy. No to widzimy się w następnym odcinku na moim kanale.